Cześć, to Marek z Satisfly. Jeżeli planujecie swoje wdrożenie w oparciu o Magento, to dzisiaj opowiem Wam o jednej z moich ulubionych funkcji, dzięki której klienci często na Magento się decydują, czyli o Magento Multistore. Zaczniemy od małego kontekstu sytuacyjnego. Słuchajcie, funkcja Magento Multistore przyda Wam się w paru różnych momentach. Pierwszy moment jest taki, że prowadzicie sprzedaż w różnych modelach, czyli na przykład sprzedajecie w B2B i w B2C, co bardzo często jest popularne wśród producentów. Może być tak, że prowadzicie sprzedaż międzynarodową, ale nie taką tradycyjną, gdzie liczymy sobie po kursie euro cenę produktu i wszystko jest ok, tylko trochę taką bardziej skomplikowaną, czyli na przykład mamy różną politykę cenową, albo chcemy mieć inne drzewo kategorii, albo chcemy trochę inaczej prezentować produkty. No już nie wspomnę o dodatkowych modułach, nie wiem, do płatności czy innym sposobie naliczania ceny logistyki. Może się też zdarzyć tak, że chcecie po prostu, żeby wasz sklep zupełnie inaczej wyglądał, żeby was na przykład ktoś nie kojarzył z polską firmą, czyli to nie jest takie tradycyjne przetłumaczenie sklepu na zagraniczny język i policzenie sobie ceny produktu po kursie waluty. No i trzecia taka sytuacja, kiedy pojawia się trochę bardziej skomplikowanie w e-commerce, to wtedy, kiedy macie kilka różnych brandów, czyli na przykład jesteście producentem i macie 5 różnych brandów, pod którymi pojawiają się wasze produkty, no i chcielibyście dla każdego z tych brandów zrobić osobny sklep internetowy, które też od siebie mogło się trochę różnić. I w efekcie wygląda to, słuchajcie, tak. Mamy sytuację, w której mamy de facto kilka różnych sklepów, bo mamy kilka różnych modeli sprzedaży i te sklepy mają bardzo duży wspólny mianownik, no bo dużo rzeczy jest takich samych, ale chcemy jednak, żeby mimo wszystko trochę się pomiędzy sobą różniły. I na jaki w tym miejscu firmy wpadają pomysł? Czasami spotykam się z takim podejściem, że firmy, i brzmi to całkiem rozsądnie, robią tak. To zrobimy sobie jeden sklep internetowy, zrobimy go tak już pod klucz, a potem skopiujemy go 2, 3, 4, 5 razy, no i w każdym z tych sklepów trochę sobie pozmieniamy, no i będzie. I słuchajcie, brzmi to jak nawet nie najgorszy pomysł, no bo cel zostaje osiągnięty, ale pokażę Wam, dlaczego ten pomysł wcale taki super fajny nie jest. Wyobraźcie sobie, że faktycznie wdrażacie swój e-commerce, no i ten e-commerce się u Was pojawia. I to jest sytuacja dość prosta. Ale najczęściej w tym e-commerce pojawia się też połączenie z systemem ERP. No i z drugiej strony mamy handlowca czy innego operatora sklepu, którego narysuję tutaj jako takiego ludzika z taką fajną czapeczką. I ten operator to może być marketing manager, to może być e-commerce manager, to może być handlowiec, specjalista od treści, czy ktokolwiek inny, no będzie tym sklepem internetowym zarządzał. No i teraz wyobraźcie sobie, że to Wam nie wystarczy. Czyli mając ten sklep internetowy, czyli będąc w tej sytuacji, o której mówiłem, stwierdzamy, że robimy sobie drugi taki sam sklep, ale troszeczkę inny. No i wtedy robimy sobie tak, że tu się pojawia drugi e-commerce, a tu powiedzmy, że pojawia się trzeci e-commerce, no bo mamy jeszcze jakiś tam dodatkowy brand, bo chcemy sobie sprzedawać jakiś tam fragment innych produktów, albo tu chcemy mieć bardziej B2B, a tu chcemy mieć bardziej B2C, albo chcemy mieć, żeby to było trochę inne. W każdym razie pojawiają nam się trzy sklepy. Jaka jest konsekwencja taka na dzień dobry? No taka, że ten operator będzie już miał nie jeden panel, ale trzy panele, które musi przecież obsługiwać. No i jeżeli to są zupełnie inne treści, zupełnie inne promocje, to jeszcze pół biedy. No ale wyobraźcie sobie, jak dużo rzeczy jest wspólnych. No bo na przykład macie, nie wiem, te same produkty. No to nagle się okazuje, że ten operator musi do każdego z tych sklepów wejść i ten produkt uzupełnić. Podobnie zresztą będzie na przykład, nie wiem, z regulaminem, z jakimiś informacjami o SEO, często kategoriami i tak dalej, i tak dalej. No i tak samo przecież musi być to zrobione po stronie integracji z ERP-em. No bo musimy przecież tego ERP-a zintegrować, no bo jeżeli go nie zintegrujemy, no to nie będziemy mieli automatyzacji. No i co teraz? No teraz się okazuje, że tak naprawdę z tej dość prostej konstrukcji zrobiło nam się, z tych połączeń z dwóch, zrobiło nam się sześć, tak? No bo i operator musi używać trzech systemów naraz i ERP musi te trzy systemy naraz obsługiwać. To nie jest wcale takie łatwe w utrzymaniu, ale też może się pojawić taki problem na przykład ze stanami magazynowymi. No bo zobaczcie, jeżeli sprzedajecie ten sam produkt na trzech różnych sklepach i w jednym sklepie wam zejdzie, to bardzo, bardzo szybciutko <laughs> trzeba w tych dwóch sklepach zaktualizować ten stan, no bo jeżeli on nie będzie aktualny, to ktoś go przecież może kupić i wy się narazicie na no, dość często nieprzyjemne komentarze klientów, że czemu sprzedajecie coś, czego nie ma. Więc fajnie by było, żeby to było bardzo takie, wiecie, takie super fast, albo żeby te e-commerce też gadały między sobą. No i to się robi już w ogóle rzeźba, no bo mamy bardzo dużo połączeń, a mówimy tylko o trzech systemach, a co by było, jakby było ich pięć. No i podobnie będzie, słuchajcie, z rozwojem, no bo jeżeli mamy rozwój i mamy tutaj takie małe, pojedyncze klocki z funkcjonalnościami, które chcielibyśmy pododawać do naszych sklepów, to więcej niż rzadziej zdarzy się taka sytuacja, że my chcemy te same funkcjonalności w wszystkich tych trzech sklepach naraz, no bo tak jak mówiłem, ten wspólny mianownik jest duży, więc będzie trzeba każdą z tych rzeczy wrzucić do każdego sklepu osobno. No i przy okazji dobrze by było, żeby te rzeczy dostosować, no bo jeżeli się okaże, że jednak ten wspólny mianownik jest duży, ale nie stuprocentowy, no to nagle się okaże, że pewne rzeczy trzeba będzie trochę sobie zmodyfikować, bo one będą działały trochę inaczej. I co to powoduje w konsekwencji? Po pierwsze powoduje to to, że kupę energii trzeba tylko na proces uzgadniania rzeczy poświęcić.
Development zaczyna nagle też dużo kosztować i prawda jest taka, i tak wynika trochę z mojego doświadczenia, że to jest w sumie nie do utrzymania w długiej perspektywie. To znaczy zawsze będzie tak, że czegoś gdzieś nie ma wtedy, kiedy powinno być. No i jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, dług technologiczny zaczyna nam rosnąć. No i musimy to wszystko sobie tak utrzymywać, utrzymywać, utrzymywać. No i nie brzmi to wcale jak coś dobrego. Chcielibyśmy tego absolutnie uniknąć. Więc konkluzja z tego obrazka jest taka. Umęczycie się, będzie wam mniej wygodnie, będzie wam to trudniej utrzymywać, a koszty będą rosnąć, aż dojdziecie do momentu, w którym stwierdzicie, kurczę, w sumie to trzeba było to zrobić inaczej. No i teraz jak to się ma do Magento? Słuchajcie, Magento jest zbudowane w oparciu o taką, można powiedzieć, trochę filozofię, że bardzo dużo rzeczy można nadpisywać. Czyli możemy zrobić tak, że pewne rzeczy są domyślne i w pewnym momencie te rzeczy zostaną nadpisane przez coś customowego. I tak jest na przykład na poziomie kodu, czyli mamy w korze Magento jakieś funkcjonalności, na przykład, nie wiem, algorytm naliczania ceny, no i my sobie ten algorytm możemy nadpisać, tak? Czyli możemy zrobić moduł, który nadpisuje nam algorytm naliczania ceny w taki sposób, że do każdej ceny doliczamy sobie dyszkę po coś. Nie wiem po co, ale moglibyśmy tak w sumie zrobić. I ważne jest to, że nie naruszamy przy tym core'u. I w ogóle jest tak, że jeżeli ktoś Wam w procesie developmentu ten core narusza, to to jest błąd w sztuce, dlatego że jeżeli mamy naruszony core, to trudniej będzie tym sklepem później zarządzać i trudniej będzie go też na przykład później aktualizować, no bo jeżeli będziemy robili aktualizację, no to jest szansa, że ona przywróci nam te zmiany sprzed naszych modyfikacji i w sumie znowu będziemy musieli tą dyszkę dodawać i trzeba będzie tego pilnować i to jest bardzo drogie w utrzymaniu, więc tak byśmy nie chcieli. Więc Magento ma to nadpisywanie. I funkcja multistore w sumie działa na bardzo podobnej zasadzie, tylko przenosi ten mechanizm nadpisywania na trochę wyższy poziom, aż do panelu administracyjnego. I w praktyce chodzi tutaj o to, że możemy sobie wygenerować wiele różnych sklepów na jednej instancji Magento i stworzyć z tego coś, co widzicie na przykład tu na obrazku. Czyli takie drzewko, gdzie mamy jeden silnik, mamy kilka website'ów, mamy kilka store'ów i mamy kilka store view. Co jest gdzie, to myślę, że na następną okazję. Natomiast powiem Wam, jakie są konsekwencje. No właśnie, konsekwencje są takie, że pewne rzeczy będą wspólne i będą taką wartością globalną, a pewne rzeczy będziemy sobie nadpisywali tak, jak nam się to podoba. No i słuchajcie, pokażę Wam to na przykładzie produktu. Tak na chłopski rozum. Jeżeli mamy dane produktowe, to co jest wartością globalną? No na przykład waga. Nie, no bo produkt raczej wagi swojej nie zmienia, niezależnie od tego, gdzie byśmy go na świecie sprzedawali. On jeżeli ważył kilo w Polsce, no to będzie ważył kilo wszędzie. Ale na przykład nazwa już nie jest taką rzeczą, która będzie taka sama wszędzie. Chociażby dlatego, że no oczywiście w innych krajach będziemy chcieli ten produkt nazwać w języku ojczystym dla danego kraju. Ale może być na przykład też tak, że jeżeli sprzedajemy w B2C i w B2B, to ten produkt będzie się nazywał inaczej, dlatego że w B2C ta nazwa będzie bardziej marketingowa, a w B2B będzie w nazwie na przykład kod produktu. No bo po tym kodzie można sobie łatwiej wyszukać, wasi klienci łatwiej się będą w stanie zorientować w tym, co sprzedajecie, więc nazwa marketingowa, takiej nazwy technicznej to może nie być to samo, a moglibyśmy chcieć, żeby właśnie w B2B tak to wyglądało. No i słuchajcie, pokażę Wam to, jak to wygląda w Magento. Ja sobie tutaj skonfigurowałem dwa różne sklepy. To jest nasze demo, jeżeli będziecie chcieli wejść na demo, to dajcie znać, to Wam podeślę link, ale jak to wygląda w praktyce? To, co Wam mówiłem, czyli na przykład waga jest wartością globalną. Ona ma tu napisane global. Jest w funtach, więc możemy sobie tu wpisać na przykład 100 funtów i ta wartość będzie wszędzie taka sama. Ale już nazwa jest na poziomie StoreView, czyli w tym drzewku na samym najniższym poziomie. No i w tym wypadku w jednym StoreView ten produkt się nazywa jakoś i to są wartości domyślne, ale jeżeli ja sobie przełączę na przykład na sklep PWA, to zobaczcie, że ten produkt dalej nazywa się tak samo jak w wartości domyślnej, ale ja mogę zrobić coś takiego, że sobie tą nazwę odhaczę i wpiszę ją tak, jak mi się podoba. No i dzięki temu wszędzie tam, gdzie ja tej nazwy nie zmienię, to ona będzie domyślna, tak jak sobie to ustawimy, ale tam, gdzie chcę, mogę z tą nazwą zrobić, co mi się żywnie podoba. I jak sobie zobaczycie po tej karcie produktu, to dużo jest takich rzeczy, które możemy sobie wybrać dowolnie do naszego innego sklepu. Jest to w tym wypadku akurat w przypadku danych produktowych konfigurowane na poziomie atrybutów, czyli my możemy powiedzieć, że na przykład kolor jest niekonfigurowalny na poziomie sklepu, tylko jest wartością globalną, waga też, ale na przykład właśnie nazwa produktu czy jakieś atrybuty takie typowo opisowe, no już oczywiście nie będą własnościami globalnymi, czyli będą ustawiane w sposób domyślny, a my możemy sobie je nadpisywać tam, gdzie nam się to podoba. I słuchajcie, taki mechanizm, gdzie możemy nadpisywać pewne własności, jest rozsiany po wielu różnych miejscach w panelu administracyjnym Magento, czyli jest wiele takich miejsc, gdzie ustawiamy sobie dane domyślne, a później możemy sobie nimi zarządzać, jak nam się podoba. Na przykład możemy zrobić tak dla modułów, czyli powiedzmy sobie, że zrobiliśmy sobie ten algorytm takiego indywidualnego naliczania ceny produktu, gdzie dodajemy tą dychę. Możemy sobie z tego zrobić moduł i powiedzieć, że w tym sklepie ten moduł działa, a w tym sklepie nie. Czyli na przykład w Polsce tą dychę doliczamy, bo tak nam się podoba, a w sklepie międzynarodowym już tak nie chcemy robić, więc ten moduł jest po prostu wyłączony, więc domyślny sposób naliczania ceny Magentowy się wtedy po prostu uruchamia i ten produkt nalicza się tak, jak powinien się naliczać od samego początku, gdyby tej modyfikacji nie było. Takich sklepów możemy stworzyć tak dużo, jak nam się podoba. W dużej mierze możemy to też zrobić z poziomu panelu administracyjnego. Oczywiście nie wszystko, no bo jeżeli chcielibyśmy podpiąć domeny, no to to już jest jakaś rzecz techniczna, którą trzeba zrobić, ale generalnie gdybyśmy chcieli sobie na przykład, mając sklep w Polsce, uruchomić sobie sklep niemiecki, to możemy to sobie wyklikać i później tylko kwestia podłączenia odpowiednich płatności, przetłumaczenia treści, no i w tym wypadku prawdopodobnie trochę fine-tuningu wizualnego, no bo wiadomo, że w Niemczech wszystkie, absolutnie wszystkie słowa są 10 razy dłuższe niż w Polsce, więc pewnie jak sobie to przetłumaczymy, to coś pójdzie nie tak. Ale co do zasady możemy sobie to po prostu skonfigurować, powrzucać tłumaczenia, powłączać, powyłączać moduły, zrekonfigurować sobie te rzeczy, które można konfigurować na poziomie niższym niż globalny, no i po prostu mamy. No i dzięki temu, słuchajcie, możemy prowadzić sklepy w różnych językach. Możemy mieć różne szablony graficzne, no bo możemy włączyć taki w sklepie polskim, a taki w międzynarodowym. Możemy tworzyć sobie różne konstelacje wielowalutowe z indywidualnym cennikiem, z cennikiem opartym o przeliczenia, z zaokrąglaniem, bez zaokrąglania, z jakimiś customami, które dotyczą tylko pewnych wycinków waszego biznesu. Możemy mieć sklepy na różnych domenach, możemy sobie tworzyć zupełnie nowe drzewa kategorii, zawężać tą ofertę produktową do takiej, jaka nam jest potrzebna. Możemy mieć zupełnie inne, nie wiem, koszty logistyczne, inne funkcjonalności i tak dalej, i tak dalej. Czyli generalnie mając nadal wszystko w obrębie jednego silnika, my jesteśmy w stanie stworzyć sobie taki dowolny układ sklepów, jaki nam się tylko podoba i dopasować się pod potrzeby nasze, ale też naszych klientów. No i słuchajcie, korzyści, mam wrażenie, że piszą się trochę same, ale sobie je podsumujemy. Pierwsza najważniejsza korzyść jest taka, że macie tylko jedną technologię do utrzymania. Jedną technologię, jedną integrację, jeden panel do zarządzania właściwie wszystkim, więc w konsekwencji oszczędzacie czas, oszczędzacie pieniądze, które trzeba by było poświęcić na przykład na development 5 sklepów naraz, czy czas waszych operatorów, którzy oni muszą poświęcić na zarządzanie de facto 5 projektami, ale też na zarządzanie sklepem w 5 różnych instancjach. Łatwiej Wam zarządzać też sprzedażą, bo wszystkie zamówienia internetowe macie po prostu w jednym panelu zamówień. Możecie dużo lepiej dopasować te sklepy do potrzeby klientów bez takiej obawy, że w sumie już później nie będzie jak tego utrzymać, bo to jest zbyt od siebie odległe, żeby później dało się to na przykład aktualizować. No i dzięki temu Wam się jest łatwiej po prostu rozwijać, no bo jeżeli mamy wszystko w obrębie jednej technologii, wszystko w obrębie jednego kodu, no to możemy działać po prostu sprytniej. Czy brzmi to super? No według mnie brzmi. Mam <laughs> nadzieję, że według Was też. I słuchajcie, biorąc pod uwagę, że to jest chyba pierwsza taka typowo poradnikowa treść i taka bardzo praktyczna, zachodząca dość głęboko w funkcjonalności niektórych technologii, to będzie mi super miło, jak dacie znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich materiałów, bo jeszcze przynajmniej kilkadziesiąt, jeżeli nie więcej pomysłów dla Was mam. A tymczasem do zobaczenia następnym razem.